To jest moja magiczna sakiewka. Mam to szczęście, że mój teść posiada sklep papierniczy i przysyła mi różne prezenty. Tutaj są po pierwsze flamastry akrylowe, którymi chcę ozdobić te zaślepki, które są widoczne. Po drugie mam jeszcze flamastry kredowe. Uwaga, nowe odkrycie. Kreda we flamastrze.
Uuu, to teściunio ma chyba cały peweks, a nie papierniczy.
Nie sypie się, nic się nie dzieje. Zobaczcie, jak ładnie tutaj można wszystko zrobić. Jeżeli chodzi o flamastry akrylowe, to one też są dostępne w bardzo różnych kolorach. Działają tak jak farby akrylowe, czyli możemy nimi robić aplikacje, możemy nimi malować obrazy, możemy nimi robić graffiti na ścianie. Ja chcę po prostu ozdobić.
Masz takie białe, estetyczne były.
Pamiętasz zaślepki? Znajcie? Gdzie była zaślepka? Proszę bardzo. To jest pan dżdżownica Darek. Stolarz pan dżdżownica. Brawo. Nie należy mnie zostawiać z flamastrami nigdzie, akrylowymi. To miała być tablica, <laughs> która pobudzi kreatywność dzieci. Jak widać, pobudziła moją kreatywność.
Z pobudzeniem to ty akurat nigdy nie miałaś problemu.
Chodź, podpiszemy je. Znaczy się. Dorota was urządzi. Tak mam na nazwisko, prawda?
Tak, to jest twoje ten panieńskie. Bo potem masz jeszcze innych kilka. No, ale to takie związki już.
Dorota was urządzi i...
I? A tu proszę bardzo, jeden.
One and only Darek Stolarz.
Proszę.